Jak wybrać uczelnię i kierunek studiów? Załóżmy, że już wiesz, chcesz studiować. Super, gratuluję podjęcia decyzji. Moim zdaniem na początku należy zdać sobie sprawę z istotnej różnicy, która zachodzi między uczelniami akademickimi oraz uczelniami zawodowymi. Jeżeli ktoś chce zdobyć tylko dyplom magistra, to nie ma tutaj o czym mówić. Jednak jeżeli ktoś chce naprawdę zgłębić określoną dziedzinę wiedzy ludzkiej i rozważa robienie doktoratu, to dobrze zapoznać się z tym rozróżnieniem. Na uczelniach akademickich pracują badacze, kontakt z nimi jest kluczowy, jeżeli ktoś myśli o karierze akademickiej, gdy uczelnie zawodowe mają podejście praktyczne. W Polsce uczelnie akademickie to zwykle publiczne uniwersytety. Jak wybrać kierunek studiów? Na początku polecam uważnie zapoznać się z ofertą różnych kierunków proponowanych przez daną uczelnię. Bardzo częsty błąd ludzi polega na tym, że zaczynają coś studiować, a po roku dopiero orientują się, co studiują. Na przykład socjologia to nauka o społeczeństwie, a nie kierunek, po którym można pomagać ludziom. Tak na marginesie warto pomagać innym bez względu na wykształcenie, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Dobrze jest się zorientować, ale trzeba uważać na dobre rady, bo często wypowiadają się ludzie, co bazują tylko na swoich bardzo naiwnych wyobrażeniach. Słyszałem kiedyś sugestię, że po politologii można dużo pieniędzy zarabiać, tylko trzeba dostać się do koryta po wygranych wyborach. Politologia jest bardzo interesująca, ale byłbym daleki od sugerowania młodym ludziom, że po ukończeniu tego kierunku pracodawcy będą się o nich zabijać, czy też wygrają wybory i będą dużo zarabiać pieniędzy jako politycy. Moim zdaniem nie warto myśleć tylko o tym, czy dany kierunek jest przyszłościowy. Żyjemy w świecie, który się dynamicznie zmienia. Wielu z nas będzie w przyszłości pracowało w zawodach, które jeszcze nie istnieją. Jeżeli ktoś wybierze tak zwany przyszłościowy kierunek, ale będzie się na nim męczył przez 5 lat, to może okazać się, że skończył studia, jednak jest naprawdę zły w tym, co robi. A rzeczy te, które potrafi zrobić, taniej i szybciej wykonuje maszyna lub sztuczna inteligencja. Zmierzam do tego, że dla wielu przyszłościowy kierunek, tak zwany, może być pułapką. Pracodawcy cenią i będą doceniać też zaangażowanie, a jest to trudne w przypadku źle wybranych studiów. Oraz tak zwane kompetencje miękkie, jak kreatywność, zdolność do adaptowania się do nowych okoliczności, dyskutowanie w grupie problemu i tak dalej, co oferuje wykształcenie humanistyczne. Jednak to nie jest tak, że ktoś skończy polonistykę i od razu znajdzie sobie fajną pracę czy etat w szkole. Poznałem kiedyś ludzi, co swoje 5 lat socjologii czy polonistyki podsumowywali jako stracony czas. To, co człowiek będzie robił po studiach, zależy od tego, jakie podjął decyzje. Warto coś podkreślić. 5 lat to dużo czasu, można wtedy znaleźć zawód lub swoją drogę w życiu. Trzeba próbować.
Kluczowe jest to, że nie ma automatyzmów. Można po przyszłościowym kierunku pracować jako kelner, a po bezwartościowym kierunku humanistycznym mieć dobrze płatną pracę. Kolejna sprawa. Polecam się zapoznać z planem kształcenia na danym kierunku. Ja na przykład byłem w szoku, jak na pierwszym semestrze filozofii dowiedziałem się, że będę uczył się przez rok greki, a przez dwa łaciny, a do tego czekają mnie egzaminy z tych przedmiotów. Nie było to nie do przejścia, co więcej, bardzo, bardzo pozytywnie oceniam te przedmioty, są one kluczowe, jeśli chodzi o wykształcenie humanistyczne, ale po prostu byłem zaskoczony. Warto uważać na obiegowe wyobrażenia. <clears throat> Często słyszałem, że psychologia to taki kierunek dla humanistów. No nie wiem, po pierwsze psychologia jest nauką społeczną, a po drugie na tym kierunku jest trochę matematyki, szczególnie statystyka i wymagająca metodologia nauk. Bardzo ważne jest to, aby zrozumieć, w co człowiek się pakuje. Polecam też mieć na uwadze, że czasem uczelnie mają swój taki lokalny klimat. Często pewne uniwersytety są znane w określonych dyscyplinach z tego, że akurat tam są prowadzone konkretne badania. Przykład z filozofii, inaczej studiowali na Cambridge uczniowie Wittgensteina, a zupełnie inaczej filozofia była rozumiana wśród francuskich egzystencjalistów. Jeżeli ktoś nie potrafi się zdecydować na jeden kierunek, to polecam studia międzyobszarowe. Chyba każda uczelnia organizuje to indywidualnie, ale często jest taka możliwość, aby studiować kilka kierunków na raz. Jeden musi być wiodący. Wtedy student może indywidualnie dobierać program kształcenia, czyli może wybierać przedmioty z różnych kierunków. Jeżeli kogoś to interesuje, warto się o tym dowiedzieć więcej. Może to być lepsza opcja niż studiowanie dwóch różnych kierunków. A czy warto studiować dwa kierunki? Można, wielu tak robi, ale to dość wymagające. Trzeba to ocenić indywidualnie, choć warto mieć na uwadze, że jeden kierunek to już dużo pracy. Podsumowując, jeżeli kogoś interesuje coś więcej niż zdobycie dyplomu, to polecam uczelnie akademickie. Większość z nich to uniwersytety publiczne w Polsce. W sprawie kierunku studiów to po pierwsze polecam wybrać kierunek zgodny ze swoimi zainteresowaniami. Życie jest za krótkie, aby robić rzeczy wbrew sobie. Po drugie, należy przemyśleć swoje możliwości, ale też nie ma co się bać swoich marzeń, trzeba wierzyć w siebie. No i po trzecie, życzę powodzenia w dostaniu się na wymarzony kierunek. Zapraszam do komentowania i dzielenia się swoimi przemyśleniami.